Znaczy kolekcjonowanie słoników zaczęło się jakieś 12 lat temu, kiedy na imieniny dostałem maleńkiego słonika i wtedy powiedziano, no ja przyjąłem go oczywiście z radością i wszyscy się dowiedzieli, że ja zbieram słonie. I tak co roku mniej więcej kilkanaście tych słoni jest. Zebrało się ich razem już prawie 200. No one wszystkie dla mnie znaczą, są bardzo fajne i bardzo oryginalne. Czuję do nich sentyment. No, w pewnym momencie kiedyś dostałem tego słonia, który okazał się słonicą, a nie słoniem i w ciąży jeszcze do tego. I zainteresowała mnie sprawa, jak on został zrobiony. No wiadomo, że nie w Polsce, tylko to jest z Tajlandii, że z jednego kawałka materiału można zrobić po nawierceniu otworów, można wyrzeźbić maleńkiego słonika, który jest w środku. Ciekawość była moja również i z tego względu, że no ja pracowałem kiedyś na Wydziale Techniki Rolniczej, więc chciałem zobaczyć, jak to zostało zrobione. Myślałem, to sklejone, bo to najprościej byłoby. Nie, to była żmudna praca, która dłutkiem i wiertłem została wykonana, żeby to zrobić. I jeszcze jedna taka ciekawostka. Tam jest taki słoń, o ten, jeżeli można, o. Dostałem tego słonia również, pani, ale niech pani pokaże, ja zrobię. O co chodzi? Chodzi o taką rzecz, że ten słoń chciałem dać wnukowi, żeby on wziął sobie to. I pokazałem mu, jak się on zachowuje. I do momentu, w tej chwili był ogromnie zadowolony, że ten słoń, tak, ale teraz zobaczymy. I jak ten słoń zaryczał, mówi, dziadziu nie chce. <laughs> No i stoi u mnie dalej, także. Też jest taki oryginalny, powiedzmy. No i tak jak mówię, no, bardzo fajnie to jest, bo jak na imieniny czy na urodziny przynoszą mi te słoniki, no i przybywa. To jest dosyć tani prezent. Nie pociąga za sobą jakieś tam historii, że coś, za coś, coś tam i tak dalej. A co będę robił dalej? Nie wiem. Na razie jeszcze nie zastanawiałem się nad nimi. Może się zrobi jakaś licytację, to znaczy w tym sensie dla jakiegoś młodzieży, dla dzieci i ktoś będzie chciał kupować, to te pieniądze przeznaczę na kogo innego, ja nie chcę na nich zarabiać.